Witajcie w trzecim odcinku mojego vloga. Dzisiaj nad Radzyniem niebo jest bezchmurne, świeci piękne słońce, a ja chciałbym dzisiaj dowiedzieć się czegoś o Ameryce. W związku z tym postanowiłem wyjść na ulicę Radzynia Podlaskiego i zapytać mieszkańców. Zabrałem ze sobą identyfikator Stowarzyszenia Stukpuk, którego jestem prezesem. Może to ułatwi mi taką swobodną z nimi rozmowę. Fakt, że noszę identyfikator stowarzyszenia, a nie na przykład sprzedawcy pasty do zębów. Zobaczymy. Dzisiaj jest sobota, dzień handlowy, także na głównej radzyńskiej ulicy Ostrowieckiej będzie dużo ludzi. Dzień dobry. Proszę pana, ja jestem ze Stowarzyszenia Stukpuk w Radzyniu Podlaskim. Chciałbym pana zapytać, co pan wie na temat Ameryki?
Ja się swoje wyuczył, nic nie.
Nie, <laughs> nic nie wiem o Ameryce.
Co to jest Ameryka dla Polaków?
Niestety nie mam czasu.
Jakieś takie skojarzenia?
Tak, czy...
Fast food, <laughs> waga, brak podstawowej wiedzy takiej edukacyjnej, czyli nasz gimnazjalista z gimnazjalistą są osobami nieporównywalnymi.
No właśnie, no.
Generalnie nie najlepszych rzeczy się pan dowie ode mnie. Moja kuzynka, która mieszkała tutaj no tam przez 15 lat swojego życia, pojechała tam, wraca tutaj i ona już bez nawigacji nie potrafi jeździć samochodem, prawda? Bo to jest takie Stanach, tak się żyje w Stanach, czyli jest maszyna i ona mówi, że trzeba jechać tak.
Ktoś...
I jak ona będzie pokazywała, że trzeba wjechać do metra, to od czasu do czasu słyszymy, że ktoś wjechał do stawu, do metra, bo to jest taki kraj. Niestety naród się, znaczy naród. Co to jest naród amerykański znowu? No, koszulka zupełnie przypadkiem.
Nie bardzo, nie mamy czasu.
Nie bardzo. Dobra, dzięki. Co to jest za państwo? Czego tam można doświadczyć?
A pan to w ogóle narodowości jak?
Polskiej.
Polski tu Radzyniak? Polak to powinien z tego kraju się trzymać. To panu mówię, to powinien się z tego kraju trzymać i nie błądzić, i nie tego, bo proszę pana, weźmy dawne, dawne lata, to jeszcze lata, które, gdzie nasi Polacy krążyli, szukali chleba w Ameryce i co oni tam, część pozostało, a część dziadami wróciło. I to wszystko. No, taki Radzynian jak ja, to wie dużo, ale tu nie jest miejsce i wie pan, tu trzeba trochę być też no, ostrożnym, za dużo powiedzieć.
Rozumiem.
Ja mam, proszę pana, na przykład teścia, miałem, ale medal mam, proszę pana, Monte Cassino.
Dzięki.
Pierwsze skojarzenie.
Niezbyt.
Nie.
Big Ben. Takie okulary, takie... Nie wiem, jak to określić, takie kółeczka.
Kiedyś kraj bogatych ludzi, dzisiaj mieszanka narodowościowa.
Przepraszam, nie mam czasu.
Hamburgery. Wojna.
Aztekowie, Majowie.
Wojna. No uważaj, bo tam ten, mogą ci do armii wziąć. To też, wiesz, uważaj.
Tak z ulicy?
No, dlaczego nie? Może się pójść zapisać do armii.
Wyjdzie wujek sam, we want you i Jest, i rekrutacja i koniec.
no. <laughs> Dokładnie, jesteś w armii.
Ameryka?
No.
Ja wiem, z posiadaniem broni na dużą skalę.
Wielki świat.
San Francisco, Golden Gate. Zawsze pierwsze wrażenie to jak w Ameryce Golden Gate. Po drugie, oprócz co do wolności, łatwiejsze życie może.
Nie mamy czasu, za gorąco.
Z dobrobytem.
Nie wiem.
Czym się kojarzy Ameryka? Z NASCAR.
NASCAR? Co to takiego?
Wyścigi po owalu. NASCAR.
Z przestępczością.
No ja tam parę lat spędziłem zarobkowo po prostu, ale głównie siedziałem w Chicago. Tam pracowałem w dzienniku chicagowskim. No, ciekawy kraj.
Co warto wiedzieć, jak się tam jedzie? Tak jak ja jadę pierwszy raz, nigdy nie byłem.
I pan zabił ćwieka. Przestawić się mentalnie, bo są bardzo otwarci na tak jak u nas tego brakuje, prawda? Oni się nie dziwią niczemu. Oni akceptują szybko. Są trochę zadufani w sobie, to jest inna sprawa, że tak wie pan, uważają się za pępek świata. No to przecież to troszeczkę mija teraz, bo byłem ja już dawno wróciłem z Ameryki, 20 lat temu, ale byłem na wycieczce, tak z ciekawości, to już obserwuję zmiany. Inaczej traktują ludzi, którzy potrafią się z nimi w ich języku dogadać, a niestety inaczej, ale gorzej dużo tych, którzy nie potrafią. Ja też w ciekawych okolicznościach wyjechałem, bo ja byłem jeszcze młody i 35 kilo młodszy byłem. A kiedyś chodziłem po górach. Myśleliśmy z kumplami z lubelskiego klubu wysokogórskiego, że jeszcze żaden Polak w zimie na McKinleyu nie był, najwyższy szczyt Alaski. I myśmy to postanowili zrobić.
Wow.
I to był pewniak, ponieważ bez kolejki, z pocałowaniem w rękę wizę się dostało. To jest właśnie. Za komuny były wizy, są wizy. No, dostaliśmy wizę w służbowym okienku i Amerykanie byli tacy uprzejmi, że na miejscu powiedzieliśmy, że nie mamy sprzętu, bo chodziliśmy w maskach spawalniczych, nie w maskach, a w okularach spawalniczych, żeby się ślepoty ustrzec. No to nam koledzy ze Stanów załatwili półroczne legalne prawo pracy, żebyśmy sobie na sprzęt zarobili. No zarobiliśmy, pojechaliśmy, wleźliśmy na McKinleya.
Z niczym.
To Ameryka to prowincja.
Większość ludzi mieszka na prowincji.
Skrajnościami, że z jednej strony z demokracją, wolnością, a z drugiej strony w sumie z takim ogłupieniem społeczeństwa i takim lenistwem w sensie myślenia.
Z przemocą mi się kojarzy.
Z przemocą, a jednocześnie, że są tam świetne ośrodki badawcze, które badają tą przemoc i Zimbardo i wszystkiego badania niby stamtąd, a z drugiej strony, no właśnie,
Prawem do posiadania broni. I niesamowity rozdźwięk pomiędzy wiedzą uniwersytecką na najwyższym światowym poziomie i życiem, które jest totalnie daleko od jakiejkolwiek wiedzy.
myślenia. Mhm.
To jest znowu kontrast, jakiś kraj takich kontrastów.
Z
Tak.
Z jednej strony prowincja, wielkie miasta,
jednej strony i wolność, że można sobie jechać od brzegu do drugiego brzegu, a z drugiej strony także tylko samochód, parking, wszyscy równo przycięte ogródki, właśnie dlatego z takimi skrajnościami strasznymi.
wolność. Czym mi się ze strachem mi się jeszcze kojarzy.
Dlaczego?
Strachem.
Społeczeństwo amerykańskie jest moim zdaniem oparte na strachu, co jest częściej element polityki takiej wewnętrznej.
A, wystraszony.
Polityka strachu, to, że się szuka wrogów, że Stany Zjednoczone cały czas są w stanie wojny. Bardzo tego potrzebują, ponieważ zastraszanie ludzi jest sposobem po prostu wywierania na nich wpływu.
Jasne.
Żeby robili to, co mają robić. Więc z jednej strony wolność, z drugiej strony no jakaś
A z drugiej strony też kolebka różnych nowych trendów, bo i muzycznych, i kulturalnych.
Uff, gorąco strasznie. Ale udało się porozmawiać z kilkoma osobami, chociaż nie było to łatwe. Usłyszeć kilka inspirujących i zastanawiających wypowiedzi. A co ja wiem o Ameryce? No właśnie. Chyba za bardzo wstydziłem się, że wiem za mało. I pisząc aplikacje, i później rozmawiając na temat swoich oczekiwań. A dzisiaj widzę, że wiem tak naprawdę tyle, co przeciętny Polak, może nawet odrobinkę więcej. Wiem to, co jest taką wiedzą stereotypową, to, co wiedzą wszyscy. Myślę, że dopiero tam przyjdzie czas na to, żeby dowiedzieć się o tym kraju więcej, poznać tych ludzi takimi, jakimi naprawdę są. To, o czym często mówili napotkani Radzynianie, to to, że Ameryka kojarzy im się z fast foodem, z przemocą, z posiadaniem broni, z amerykańską armią. Trochę mnie te wypowiedzi smucą, ponieważ raz, że są to stereotypy, dwa, że są to rzeczy negatywne. A spodziewałem się raczej czegoś, co będzie odzwierciedleniem tej naszej wewnętrznej przyjaźni wobec Amerykanów, przekonania, że to są nasi partnerzy, nasi No, jacyś najbliżsi sprzymierzeńcy. Dłużej już nie będę ględził o tym, czym jest dla mnie ta Ameryka, ponieważ moja wiedza nie jest ani zbyt głęboka, ani zbyt precyzyjna, a może trochę większa niż potoczne stereotypy. Na to, żeby przedstawić tutaj trochę większą wiedzę, którą mam nadzieję posiądę, będąc tam na miejscu, przyjdzie czas i będę o tym opowiadał w kolejnych odcinkach. Temu ma służyć ten wideoblog. A jutro zapraszam na odcinek mówiący o jednej z przestrzeni, w której działam, w której realizuję swoje pasje, czyli o kawiarni Coffee and Tea. Zapraszam serdecznie.